To jest Europa. To jest Age of History. A to jest koło fortuny. Co się stanie, jak to połączymy? Wyjdzie losowanie krajów do Age of History. Siemano widzowie, tutaj Korciu i dzisiaj będziemy losować kraje do Age of History. Tak więc zaczynamy. Błagam. Błagam coś dobrego. Jest! Szwajcaria! Dobra. Tak więc wylosowałem Szwajcarię, no. Mam start na bardzo mocno rozwinięty i ekonomiczny kraj. Dobra. Co my tu mamy? Żul. Nie. Co my mamy za stolicę? Dużo zarabiamy na Zurich. Tak więc zrobiłem konieczność i zmieniłem moją stolicę z Zurich na Żul Bogaty, czy tam Bogaty Żul. Co zarabiam? 54? No, ustawiłem sobie podatki, badania i takie te wszystkie technologie, no i takie te. Ja będę chciał zdobyć te tereny dzisiejszej Szwajcarii i dać sobie spokój. Ja chcę tylko te. Bern. Uwierzcie mi, że będzie o wiele inaczej. Bardzo o wiele. Robimy sobie tak więcej. Na początku zająłem się ustabilizowaniem mojego państwa, stawieniem farm, warsztatów, zbroi, no i tak wszystkich, żeby później mieć, wiecie, na przyszłość najłatwiej, to wszystkie jak najwięcej zarobić, ustawić, no żeby był porządek. A teraz postawiłem armię, żeby zaatakować i żeby zdobyć tereny dzisiejszej Szwajcarii i trochę więcej, dostać dostęp do morza. Sorry, ale w tym filmie mało mówiłem i po prostu będzie dużo narracji, nie? No, na przykład teraz sobie przejąłem tereny dzisiejszej Szwajcarii. No. Później, oczywiście, tutaj zaatakowali mnie. Ja się chroniłem. Tutaj dawałem sobie armię. Tutaj też dawałem armię, żeby przejąć.
No. To widzimy się, jak przejmę całe państwo powiększone. No i teraz znów ekonomia, ekonomia, ekonomia i widzimy się w kolejnej wojnie.
Mało ludzi.
Zaczęliśmy kolejną wojnę, w której znowu atakuję. No, o kurde. No, dawaj, dawaj. Idź. Dawaj.
Czy oni wyruszą? W końcu.
Według mnie za długo się przejmuje te państwa. To strasznie długo trwa. No ale w tej grze to jest tak, że wypuści, kurde, 21 jednostek, nie?
Oj.
W twój kraj wleci i od razu już nie masz całego państwa, mimo że masz większą armię o 6 razy od przeciwnika. Wystarczy, że ci wleci raz. I oni się tak rozejdą ci po całym państwie się.
Wiedziałem, żeby tam wysłać trochę. No to rozchodź się. Po jednej armii, po drugiej armii. No i już państewka nie ma. Okej. Trochę więcej przejąłem. A miałem być zwykłą Szwajcarią. I zobaczmy sobie.
No nie poszło bycie Szwajcarem. Nie poszło, nie poszło. Ile ja mam? 15, to ja sobie wezmę jakieś 10, wasalizacja. Sobie wezmę tutaj i wasalizacja. Zakończ. Później wysłałem trochę zniewag, czyli jakby nielubienia tego państwa, temu państwu, bo jakby ono się stało podległym mi państwem, no i ja je przejąłem po prostu, bo groźbę im dałem. Zaczynamy kolejną wojnę! Nie no, ale takie małe państewko to pewnie przejmę na luzie, nie? Jaka duża armia! Co? Jak to jest możliwe? Nie. To jest niemożliwe, że oni takie małe państewko, jakiś Ulm i taka duża armia, no ale udało się. No i teraz sobie przejmujemy pokojem. Nie wiem, czemu ich zwasalowałem.
I no. Przez przypadek ich zawasalowałem, więc mam problem. Muszę im zagrozić. Później przejąłem kolejne państwo. No i kolejne małe państewko przejąłem. Tutaj widzicie. Próbowałem zrobić sojusz z Austrią, ale się nie udało. Później próbowałem zająć kolejne państwo, ale serio byli strasznie mocni. Ale w końcu mi się udało. No, ale już w końcu mam jakieś duże państwo, ale i tak będę atakować dalej wyżej. Ale pamiętajcie widzowie, nie wychodźcie, bo finałowa walka będzie strasznie mocna. Strasznie. No, zacząłem kolejną wojnę, z którą niby nie miałem problemów, ale sami zobaczcie. No niby tak łatwo mi poszło, nie? Ale patrzcie teraz, co się tu dzieje. No ja nie mogę. To jest tak wkurzające, jeżeli ktoś ci się tak rozejdzie po państwie. No ja nie mogę. Jakiś ruch. No ale teraz ktoś mi znowu wypowiedział wojnę i jakieś 10 krajów mi wypowiedziało wojnę i miałem taki lekki problem z tym. No zobaczcie, tutaj przejmuję to państwo, ten Luksemburg, czy co to tam było, Numerburg, jakieś tam dziwne. Później jakaś Saksonia mi wypowiedziała wojnę, później jacyś Mundzirydzi, później jacyś Hafirydzi. 1000 tego było. No ja nie mogę. Dlaczego mi się nie udaje? Dobra, teraz muszę taką armię postawić mury. Następnym razem będę mury robić. No jeszcze Saksonia z 18 tysiącami. Nie, moje państwo upadnie. Mam pomysł. Trzeba to dyplomatycznie wezwać do broni.
I teraz właśnie się zaczęła finalna walka, która dosłownie dla was to będzie szybko, ale u mnie ona trwa 50 minut.
Nie ruch. Ja
Kumacie? 50.
Saksonia. No i to jest nasza cała Szwajcaria. Tak więc nara. No i jeszcze jeżeli film Ci się podobał, to zostaw suba i lajka. A i też pamiętaj, że bardzo dużo czasu mi zajęło montowanie tego filmu, bo sam montuję wszystkie te przygotowania, granie. Tak więc i poświęcam na to dużo czasu. Marnuję swój czas. Znaczy dla mnie nie marnuję, ale chciałbym, żebyś docenił tą pracę.